Cześć, to znowu ja. Nie wiem, czy też tak macie, ale ostatnimi czasy wokół mnie pojawia się trochę ludzi, którzy mają dla mnie jakieś ciekawe propozycje. I zacząłem się zastanawiać, jak to jest, że co do niektórych tych propozycji jestem gotów się przychylić, jestem nawet chętny się z tymi ludźmi spotkać, pogadać, spojrzeć na to, z czym przychodzą, a z kolei inni właściwie są odsiewani w przedbiegach. I kiedy nad tym myślałem, to wczoraj zaklikała mi taka jedna bardzo ciekawa rzecz, dlatego że zobaczyłem na fejsie film jednego z moich kolegów i nagle doznałem pewnego rodzaju olśnienia, dlatego że zrozumiałem jedną rzecz, żeby w ogóle ludzie chcieli z nami cokolwiek realizować, to muszą nas po prostu poznać. Kiedy nas już zaczynają poznawać, to mogą zachodzić dwie rzeczy. Albo mogą kompletnie nie akceptować tego, co robimy, jak myślimy, mogą nie akceptować naszych wartości, albo mogą się z nami utożsamiać i może się okazać, że to może spowodować, że nawet nas polubią, a dopiero wtedy, kiedy nas polubią, mogą być chętni, żeby z nami zacząć realizować cokolwiek lub nie. Natomiast właśnie wczoraj, kiedy zobaczyłem ten materiał mojego kumpla, dopiero mi wtedy jakoś tak zaklikało w głowie to, co od dłuższego czasu chodzi mi co zaprząta od dłuższego czasu moje myślenie. Dlaczego te procesy zachodzą w taki czy inny sposób. I to tak tylko tyle odnośnie takich moich przemyśleń co do czegoś, co właśnie dla mnie stało się jasne. Dzięki, do następnego, hej.